Cześć, zabieramy Was dzisiaj do Berlina. Autko zostawiliśmy tam na stacji. Czekamy właśnie na Ubera, który zawiezie nas na pociąg. No i cóż, będziemy łączyć się z centrum. Pokażemy Wam najciekawsze według nas miejsca, które można tam zobaczyć.
Hybrid.
Powiem Wam, że po raz pierwszy mieliśmy taką akcję z Uberem, że po prostu żenada na maksa. Gościu podjechał i zaczął nam się awanturować, że my za mało zapłaciliśmy.
Znaczy ogólnie chodziło o to, że on do nas dojechał załóżmy dziesięć kilometrów albo jedenaście, cicho! jedenaście kilometrów, a zawiózł nas cztery i pół kilometra i o to mu się rozchodziło i chciał, żebyśmy becelowali mu dodatkowo eurasy, nie?
cztery kilometry. Tak. Zapłaciliśmy dziesięć euro, to jest czterdzieści złotych hybrydą za e, łącznie piętnaście kilometrów.
A my...
Ja uważam, że to jest okej cena.
Znaczy no co, on dostaje kurs, albo akceptuje, albo nie. Dychę euro zapłaciliśmy przez aplikację, a on chciał jeszcze raz...
Dokładnie. Ba, jak mu, jak mu nie pasowało, to mógł to odwołać, tak?
No.
Bo nieraz mieliśmy taką sytuację, że kierowca do nas zadzwonił, stwierdził, że mu się nie opłaca jechać i po prostu odwoływał kurs, tak? Bez żadnej szkody dla niego ani dla nas. A tutaj po prostu no, chciał ewidentnie nas wydymać, no.
No on chciał na cwancyka, ta. Wydymać na eurasy nas chciał.
No, ale, ale jak żeśmy się zatrzymali, to po prostu wysiedliśmy.
Ta, podziękowaliśmy i tyle.
Ja powiedziałam mu, że jeżeli chce, to my możemy się rozliczać, ale przez aplikację, bo ja mu gotówki nie dam.
On oczywiście od... On oczywiście od razu się odwrócił i na Sylwię, bo wiedział, że ze mną gadki nie ma. To od razu na Sylwię, bo jebaniutki sobie już zrobił okienko, żeby mu becelować przez to okienko, nie?
Wiedział, że ja słabe ogniwo jestem. No ja nigdy nie, żadnemu kierowcy Ubera dodatkowo nie płaciłam, ewentualnie zostawiałam napiwek. Napiwek rzeczywiście zazwyczaj wręczamy w gotówce, no nie, Piotrek, nie dajemy przez aplikację.
No, ale jak coś, jak coś będziecie mieli taką sytuację, że będzie wam mówił be, be, becelem, kurwa, jeszcze, no to olać typa i tyle.
Olać! Olać, niech sobie załatwia to przez apkę Ubera, przez Ubera płacicie i tyle.
Tak. A ja, jak będzie się da, nadal awanturował, to powiedzcie, że dzwonicie do tego, do Ubera, do obsługi Ubera i tyle.
Do obsługi Ubera.
I powiecie, że on chce jeszcze od was dodatkowe pieniądze. To zaraz zmięknie typek. See you later.
Dojechaliśmy do Alexanderplatz, czyli placu Aleksandra. Już przeszliśmy kawałek, tutaj mamy Berlinen Fernsehturm, nigdy nie... Nie, ja z niemieckiego to tak wiecie, <laughs> kiszka. W każdym razie wieżę e, telewizyjną, rozmazuję cię, Piotrek. E, tak, wieżę telewizyjną. E, na wieży telewizyjnej tam u góry znajduje się taras widokowy, jakby ktoś chciał. E, płatny jest, z tego co kojarzę. A i nie wiem, jak teraz z tą koroną wygląda, ale Niemcy są popierdoleni w tej kwestii, więc nie zdziwię się, że tylko zaszczepi-, jakby tylko zaszczepieni mogli tam wchodzić. A my teraz sobie stoimy, tu jest Kościół Mariacki, e, czyli jedna z pozostałości najstarszych w Berlinie. A tutaj jest fontanna Neptuna, tu jest Neptun i jest otoczony tutaj przez takie syrenki, o tu, tu. <laughs> Nie mogłam wcelować. E, w każdym razie to są personifikacje rzek czterech, między innymi też Wisły. I idziemy sobie dalej w tamtą stronę, czyli do katedry i dalej się zobaczy. Zobaczcie, można się przejechać taką łódką, przejechać, przepłynąć właściwie taką łódką po rzece w Berlinie. dwanaście euro to kosztuje. Tutaj mamy przystanek, cyk. E, godzinę trwa rejs i płynie się przez Stary i Nowy Berlin. Ciekawe.
A jakbyśmy mieli czas, to bym się skusiła. Ale nie mamy, jak zawsze. Jesteśmy w ciągłym niedoczasie, no nie Pio?
Tak.
Idziemy teraz na Wyspę Muzeów, która znajduje się tam. I tam ogólnie jest chyba pięć muzeów. A... I tutaj oczywiście katedra. Wszędzie można wejść. Wszystko płatne oczywiście. Ja polecam Wam, jeżeli tu będziecie na dłużej, to kupić sobie Berlin Pass, który uprawnia Was do wejść. Niby za darmo, tak? Ale no płacicie za to Berlin Pass, tam jest no sporo. Ja płaciłam, jak e, chcieli, chciałam Piotrkowi na trzydzieste urodziny przyjechać, to płaciłam chyba sześćset złotych za jedno z nas. Ale no to i lot balonem mieliśmy mieć i inne super ekstra atrakcje mega. Także według mnie się opłacało, bo jakbym osobno za wszystko płaciła, to wydałabym dwa razy minimum więcej. Także jak coś, to najlepiej taką opcję sobie wziąć. Przyszliśmy stamtąd, od strony Wyspy Muzeów i e, Katedry Berlińskiej. Jesteśmy teraz przy Uniwersytecie Humboldta i tutaj na placu znajduje się nietypowy pomnik. To on. Przeszklone tutaj jest, jak widzicie. I w środku jest pokój. I w tym pokoju nie ma do niego dostępu w ogóle, z tego co czytałam. I znajdują się tu puste regały książek. Z tego względu, że na tym placu, w trak- tam przed drugą wojną światową, to chyba było w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, e, tutaj palono książki. To jest plac, na którym były palone książki i ten pomnik to upamiętnia.
Dla mnie super. Coś innego niż e, standardowe pomniki. Jest ciekawy, zastanawiający i powiem wam szczerze, że naprawdę robi wrażenie, bo człowiek się zaczyna zastanawiać nad tym, tak? A chyba o to w pomnikach chodzi. Tutaj jest kościół świętej Jadwigi. Hedwigi. Hedwiga to chyba Jadwiga, no nie? <laughs> Nie wiem. Eee, co tam dalej? Dalej idziemy jeszcze do opery, pokazać wam operę. A... I tak dalej. Pomnik pomordowanych Żydów Europy, Brama Brandenburska, no jeszcze troszeczkę przed nami. Pokażemy wam wszystko, co nam osobiście przypadło do gustu w Berlinie. Co do Wyspy Muzeów, to miałam rację, pięć muzeów jest na wyspie. My nie dotarliśmy do Pergamońskiego i Bodego, bo one są na końcu i tam jest utrudnione dojście teraz, bo trzeba naokoło iść. No nie, Piotrek, ty patrzyłeś.
Nie wiem, bo... No albo jest zagrodzone totalnie, bo może remont robią, nie wiem.
No. Nie wiem, ale tam no, nie znaleźliśmy, byśmy musieli naokoło iść, już stwierdziliśmy, że dajmy sobie spokój. E, I tak do środka nie wchodzimy. Słuchajcie, prawda jest taka, że na Berlin potrzebujecie trzy dni, e, żeby tutaj e, zwiedzić wszystko.
Jak nie więcej.
I myślę, że trzy dni by wystarczyło, tylko że bardzo intensywne te trzy dni by były, tak? No ustalmy trzy do pięciu dni, żeby sam Berlin bez Poczdamu, tak, bez niczego zwiedzić tak dogłębnie, razem ze wszystkimi atrakcjami. Tutaj w Berlinie ciekawe jest też to, że tu nie ma takiej typowej starówki, jak wiecie, w większości miast. E, właśnie. Także spoko. E, trzeba się <laughs> niestety dużo poprzemieszczać, ale plus jest taki, że naprawdę to wszystko, co jest tutaj, e, najważniejsze jest upchnięte tak naprawdę na takim kawałku, że można to przejść sobie w trakcie jednego dnia na spokojnie. Drugiego dnia załóżmy pochodzić po muzeach, trzeciego jakieś inne atrakcje w stylu, nie wiem, Dungeon, e, czyli ten, e, Boże, co to jest po polsku? E...
Nie wiem, ja cię nie zrozumiałem w ogóle, o co ci chodzi.
<laughs> Loch, o. No takie różne, wiecie, popatrzcie sobie tam na Berlin Pass, e, to będziecie wszystko wiedzieć, co tutaj jest. Atrakcji jest multum, multum naprawdę i uważam, że warto, tak jak mówię, zainwestować w to. E, podamy wam pod filmikiem, z której strony ja e, kupowałam e, tą całą wejściówkę na to wszystko, żebyście mogli sobie zobaczyć. Naprawdę uważam, że to jest super opcja.
Z placu Bebela przyszliśmy na plac żandarmów, żandarmerii. Nie do końca wiem, jak to się nazywa. Tutaj mamy operę, tutaj katedrę niemiecką i katedrę francuską. One obydwie wyglądają mniej więcej tak samo, ale są piękne razem z operą. I tutaj na rogu znajduje się w południowo-zachodniej części, czyli tam, e, sławny dom czekolady. Zaraz tam pójdziemy, może czegoś spróbujemy. Ja spróbuję. I powiem wam, czy warto. Siemano, macham z witryny. Słuchajcie, tutaj jest ten sklep, ale powiem tak, nic nie kupiłam. Bo takiego oczopląsu dostałam, tam jest tyle rzeczy z czekolady, tyle jakichś pralinek, czekoladek, no po prostu nie, nie da się wybrać, no nie? Ja nie wiem, jak ludzie to wybierają, po prostu dla mnie to szok, niedowierzanie, miliony pytań bez odpowiedzi. <laughs> A Piotrek w końcu wyszedł, bo mu się za gorąco zrobiło. I jeszcze tam jest w środku taki za-, no, piękny zapach czekolady, tak, ale w końcu może zacząć dusić. Piękne czekoladki, nie wiem czy dobre, nie, nie powiem wam, no ludzie kupują, kupują dużo tego, ale prawda jest taka, że to jest wciul tam drogie też. pięć chyba euro kosztuje sto gram pralinek, a zwykła czekolada sześć, zwykła czekolada jedna sześć euro. No i od te, to są, to jest dolna granica cen, nic poniżej tych pięć sześć euro się tam nie dostanie. Prędzej już w takich cenach, wiecie, od piętnastu euro jakieś bombonierki i tak dalej. Także sami sobie zdecydujcie, jeżeli chcecie do najsłynniejszej, jak to, jak to powiedzieć, czekolaterii, <laughs> do sklepu z czekoladą najsłynniejszego, jednego z najstarszych i w ogóle, to tutaj przyjdźcie sobie, sami spróbujcie, dajcie później znać koniecznie, <laughs> czy warto tu coś kupić i jak warto, to co konkretnie.
Tak.
<laughs> Dobra?
Słuchajcie, po drodze z, tam z placu yy, i od yy, tej czekolady idziemy w stronę Checkpoint Charlie i tutaj jedliśmy frytki. E, dobre, na różne sposoby, a kolejki niesamowite, no nie, Piotrek? I tutaj jeszcze, słuchajcie, naprzeciwko jest, zobaczcie, ja nie mogłam uwierzyć, Neuhaus, czyli belgijska czekolada. A jak kojarzycie Brukselę, jak byliśmy, no to Neuhaus i jeszcze jedna firma, to są dwie główne, które zajmują się czekoladą właśnie tam w Belgii, Brukseli. Słuchajcie, w Berlinie są generalnie cztery takie główne miejsca pamięci po murze berlińskim i teraz jesteśmy przy jednym z nich, czyli Checkpoint Charlie. Tutaj robią sobie zdjęcia, tam pan w większości robi <laughs> zdjęcia i ma wielki ubaw. No mniejsza, w każdym razie tutaj jest, e, to jest pomnik w kształcie po prostu takiej budki strażniczej. Tutaj jest muzeum. Niedaleko jest Plac Poczdamski, słuchajcie, ale tak, jest Checkpoint Charlie, jest East Side Gallery. O, pan tutaj <laughs> lajkuje wszystko. Jest East Side Gallery, tak jak powiedziałam, czyli taka najdłuższa galeria na otwartym powietrzu. To jest chyba ogólnie tutaj w Europie. Nie wiem, nie patrzyłam, w każdym razie pisało wszędzie, że największa galeria właśnie taka. Byliśmy tam ostatnim razem. Nam nie przypadło do gustu. To jest kawałek muru berlińskiego, taki długi, długi po prostu pomalowany różnymi graffiti. No, nam się nie, nie podobało, może komuś się spodoba. Jest jeszcze miejsce pamięci muru berlińskiego przy Bernauer Strasse, ale tam już raczej nie idziemy, bo no, mur berliński widzieliśmy, tak? East Side Gallery zobaczyliśmy. Od drugiej strony nie jest pomalowany mur, także widzieliśmy, niepotrzebne nam. I jeszcze jest Pałac West, czyli historyjna, historyczna e, hala odpraw i punkt kontroli, przez który e, musiały tam przejść osoby, z, które wybierały się z N R D do Berlina Zachodniego. No i to tyle z historii. Nie wiem nawet, czy chcę tu zdjęcia. <laughs> Takie trochę dla mnie to jest miejsce jakby Przykre. No bo ludzie mieli tu przejebane, krótko mówiąc, żeby się dostać z tej chujowej części do tej lepszej. Idziemy na plac Poczdamski.
Sylwia nas zabrała na najlepszego kebaba w Berlinie. I on jest tutaj. A tu idzie cała, cała kolejka, to jest właśnie do tego kebaba. Także chyba pójdziemy na najgorszego kebaba w Berlinie, bo chociaż kolejki nie będzie.
Masakra. Nie no, nie wiem, co zrobić, to jest przeginka, kurwa.
No nie no, przecież nie będziemy po kebaba stać tyle czasu. Sysia namówiła, żeby czekać na kebaba.
<laughs> Nie wiedziałam, że nagrywasz.
<laughs> E, Powiedziała, żebyśmy wzięli, spróbowali.
A jak będzie niedobry, to się tak wkurwię.
Czaso, czasowo wyszło nas to dwie godziny mniej więcej takiej albo dłuższej kolejce.
sto osób w kolejce, to tak leciutko, no nie?
Tak.
Trzeba się z tym liczyć. E, taki kebab pięć trzydzieści euro. E, tak, ten w tym, w tortilli jakby sześć coś. sześć pięćdziesiąt chyba, także droższy.
Dobra, jemy i zdamy relację, czy dobry, czy warty czekania.
Nie wiem, próbujemy. Powiemy później, czy warto.
Na pewno nie jest warty czekania dwóch godzin, ale mamy nadzieję, że w miarę dobry będzie.
Tak. Słuchajcie, wrażenia po zjedzeniu kebaba. Piotrek je bułkę e, słodką, co mu kupiłam, żeby sobie smak zmienił. Szczerze, ten kebab bez szału. Kurwa, że my na to czekaliśmy dwie godziny, no pojebało się w głowie, no nie pojebało się, naprawdę. Nie polecamy, jeżeli tyle macie tu czekać, jak z marszu możecie sobie spróbować, chociaż według nas.
Ja powiem tak, na, jak na dwie godziny czekania to się nie opłaca. Ja bym poczekał na niego maksymalnie piętnaście minut.
Tak, dokładnie. Nie rozumiem fenomenu tego kebaba, nie rozumiem, dlaczego tyle osób go poleca na polskich blogach i tak dalej, bo kurwa jest zwy-, to jest zwykły kurwa keps, no nie?
Tym bardziej no... Tak.
I to jeszcze taki, no bez szału, u nas w Brzezinach lepsze są.
No ale tak naprawdę no pomyślcie sobie, jaki musiałby być kebab, żeby dwie godziny na niego czekać.
Tak. Także nasza weryfikacja Mustafa Gemüse Kebab, kurwa, to jest takie y, razem z tym czekaniem w kolejce mocne cztery na dziesięć.
No co radzę, no tak jest. A plus jeszcze będą was zaczepiały em, żulki, tak jeden na pół godziny średnio, żeby im pieniążka dawać tam w tej kolejce, no nie? A ja wymyśliłam biznes. Super biznes, słuchajcie. Wystarczy stać w tej kolejce, e, zajmować miejsce i odsprzedawać to miejsce ludziom, no nie? Polecam.